Zostały chyba trzy wyścigi do końca sezonu. Runda dziewiąta, Grand Prix Belgii. Dosyć oczywiście ciekawy tor, bardzo znany. Mamy ten piękny tor, który jest w kształcie, mi zawsze przypomina Uzi. Po prostu jakiejś broni maszynowej. No i to jest najdłuższy tor w kalendarzu, jak widzicie, siedem kilometrów, dziewiętnaście zakrętów, dwie strefy D R S i jeśli chodzi o wyścigi ligowe, to jest bardzo ciekawy tor do oglądania. Co prawda strategia jest dosyć prosta, softy, medy, ale no są te długie proste, więc no będzie się dużo działo. Tutaj mamy listę startową i w Mercedesie <laughs> mamy Mateusza Nicera. Proszę bardzo, jaki awans. Sebastian Brzoskwinia, jest i Michał Iżyński, duet Ferrari niezmienny. W Alpince mamy tutaj Szymona Kuczyka. Mamy Wiktora Trzeciaka w Red Bullu, ponieważ nie ma Kacpra Zabagło. I jest nowy kierowca w McLarenie, Cezary Niewiadomski. A, a jeszcze mamy Jakuba Makówkę w Aston Martinie. Jeszcze jednego kierowcę, Antoni Sokołowski. Także sporo nowych kierowców dzisiaj. Hubacz naciera, goni Zabagło, dwadzieścia dwa punkty straty i dzisiaj jest szansa na to, żeby Hubacz nawet objął prowadzenie w klasyfikacji kierowców, ponieważ no nie ma Zabagło. Sebastian Brzoskwinia też tam jest dosyć blisko. Szkoda, że Hubacz nie traci dwadzieścia jeden punktów, bo tutaj pięknie Brzoskwinia traci punktów trzydzieści siedem. No już tak prawie, prawie się udało. No a potem mamy Kwiatkowskiego, Łukomskiego, tutaj jest bez zmian tak naprawdę już od kilku wyścigów. Piekarek z rezerwy ma pięćdziesiąt jeden punktów, ależ on kurde dwa wyścigi pojechał, dwa razy wygrał. Tak? Piekarek? Co za kot, co za kot. Red Bull dalej prowadzi, ale Williams no zbliża się, zbliża. Ferrari też jest dosyć blisko, więc tutaj jeszcze jest wszystko tak naprawdę do rozstrzygnięcia do końca sezonu. O, pada! Pada! Także kwalifikacje myślę, że będą ciekawe. Tutaj Sebastian Brzoskwinia unika Tarek, tam żółta flaga, co tam się dzieje? Jakub Szyk, oni stoją! Widzu, przecież tutaj jest park maszyn jakiś na dojeździe do Lecombe. To ci kierowcy tutaj <laughs> za cuda wyczyniają. <laughs> A tutaj bez przedniego skrzydła Radek Wencel, to jest jakaś nowa strategia. Albo oni nie mają przedniego skrzydła tutaj na Spa, nie przywieźli. Może to lepiej? Trzeciecki na softach, na wyjazdowym. Tak jest! Słuszna uwaga, widzu! Słuszna uwaga, ale chyba za wcześnie. Zobacz, widzu, jak on się ślizga. Jak na lodowisku. No podster taki, że chłopie. No nie, to jest za wcześnie na sliki. To nie ma szans, to nie ma szans, to się nie uda. Dobra, lecimy z Przemkiem Hubaczem. Rozpoczyna swoje ostatnie okrążenie pomiarowe w tej sesji.
Dojazd do T jeden, mocne hamowanie. Tutaj bardzo łatwo zblokować przednie opony, ale ładnie, ładnie przejechał przez wierzchołek zakrętu. Na pewno warunki są już lepsze niż na początku sesji, więc te czasy zostaną poprawione i to mocno. Oróż nie da rady na pełnym gazie w tych warunkach, oczywiście. Teraz zmierza, zmierza ku końcowi pierwszego sektora. I czy będzie poprawa? Jest poprawa. Półtorej dziesiątej na minusie. Fioletowy pierwszy sektor. Zanim rozpoczął okrążenie Adrian Piekarek. Mocno zblokował przednie opony, ale też ładnie przejechał przez pierwszy zakręt. Przemek Hubacz zjeżdża w dół do zakrętu Półon. Lewy, taki długi, długi. I zobaczymy. Teraz będzie koniec drugiego sektora. Hamowanie. I teraz po tarkach, panie Hubacz. Jednak nie. Omija te tarki. Woli zachowawcze przejechać. Ależ tutaj szeroko. Oj, prawie tutaj wyjechał. Mateusz Nicer w międzyczasie wskakuje na pierwsze miejsce. Hubacz, dwie dziesiąte poprawy. Wyjeżdża teraz z tego ostatniego zakrętu. Na rozpoczęciu trzeciego sektora. Dwójka kierowców Ferrari dopiero na rozpoczęciu okrążenia. Sebastian Brzoskwinia dopiero będzie rozpoczynał okrążenie. Zobaczmy. Przemek Hubacz, hamowanie ostre. Bardzo wcześnie zahamował. No, troszeczkę ominął wierzchołek i wyjeżdża na prostą startową. jeden czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, zero osiemdziesiąt. Jest pierwsze miejsce. O jedną dziesiątą. O jedną dziesiątą. Dobra, teraz Mateusz Nicer tam poza torem, ale Adrian Piekarek. siedem dziesiątych poprawy, o matko. To będzie miazga, to będzie poniżej jeden pięćdziesiąt dwa. Zakręt Blanchimont. I teraz szykana Bus Stop, mocne hamowanie. Tutaj zawsze miał problemy w tej sesji. Znowu ominął wierzchołek, ale nie aż tak tragicznie. Wyjeżdża na prostą startową. Kierowca Mercedesa pięćdziesiąt jeden, to nie będzie pole position, to będzie drugie miejsce. pięćdziesiąt dwa sto czterdzieści jeden. Następny kierowca Alfa Romeo, Antoni Olejniczak. Prawie sekunda na minusie. Prawie sekunda na minusie. Zobaczymy. To mu może dać P siedem, P osiem. Szykana, wyjazd z szykany. czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, sześćset osiemdziesiąt dziewięć jest ósma lokata. Potem kierowca Red Bulla P siedem, następnie Ferrari Żyński. Mała poprawa, nie wiem czy wystarczy na P trzy, P pięć, co na to Brzoskwinia? Brzoskwinia unieważnienie! I stoi tam Janek na wyjściu, nie wiem co on tam robi. Także Brzoskwinia się nie poprawi już, na pewno. Nicer? Nicer nie.
Potem Alfa, Alfa Tauri, Fijałkowski Patryk skoczy na P siedem. E, Skowroński wyjeżdża na metę, ale unieważnienie okrążenia nie poprawi się. E, tutaj Radek Wencel w międzyczasie gdzieś tam poleciał do przodu. Gdzie on jest? Bo ja już go zgubiłem. czternasty jest. Dobra. Cezary Niewiadomski, ale unieważnienie okrążenia, więc się nie poprawi. I chyba wszyscy, no bo Wiktor Trzeciecki, no, <laughs> na delcie półtorej minuty straty do swojego najlepszego okrążenia, więc chyba raczej nie poprawi. O Jezus Maria, no to rzeczywiście te sliki nie oddają w tych warunkach. Także Przemek Hubacz wystartuje z pole position przed Adrianem Piekarkiem i Mateuszem Nicerem. Także duet z Mercedesa w pierwszej trójce, a duet z Ferrari bardzo dobrze rozpoczął sesję jeden dwa, ale skończyli pięć sześć. Także no ciekawe kwalifikacje. Dobra, mamy światła, trzy światła, cztery światła, pięć świateł i kto wygra start? Czy Przemek, czy Adrian Piekarek? Raczej Przemek bez problemu, tam z tyłu stoi kierowca Alfa Romeo, ale jego nie ma w sesji, ależ tutaj kierowcy muszą omijać siebie nawzajem, ależ tu ciasno duet kierowców z Ferrari walczy, tam z tyłu też jest ścisk, poszły iskry. I teraz zmierzają ku Eau Rouge. Pierwszy wjedzie Przemek Hubacz, on prowadzi ten peleton cały. Tutaj patrzymy z tyłu, wszyscy przejeżdżają przez Eau Rouge, leci McLaren bokiem, prawie leciał bokiem. Ale wybronił, wybronił, ale nie wybronił tego Cytrusek. Uszkodzone przednie skrzydło, czy to będzie wyjazd samochodu bezpieczeństwa? To jest pytanie. Na wjeździe w Les Combes Adrian Piekarek atakuje Przemka Hubacza. Także tutaj doszło prawie do zmiany. Przemek broni się za wszelką cenę. Adrian Piekarek teraz od zewnętrznej będzie atakował, ale Przemek zablokuje wewnętrzną, wypchnie dziada. I teraz Mateusz Nicer i... Oj nie! Piekarek leci na bandę! Nie, to Nicer był! To drugi kierowca Mercedesa. Ależ tam doszło do kolizji. Za ciasno tam było. Ciasno tam było. Masakra, widzowie. No tutaj już kilka kierowców. Problemy na pierwszym okrążeniu. Skowroński, Trzeciak, Olejniczak, Cytrusek, Nicer, Makówka przetrwał. Pyk, ależ tutaj jest ścisk. Jak widzicie, prawie nic nie widać. Ta struga, struga deszczu tutaj za kierowcami. Nicer chyba bez skrzydła czy z skrzydłem? Chyba ze skrzydłem, dobra. Chyba raczej tam nie doszło do uszkodzenia. Ależ tutaj problemy, żeby przebić się przez kierowcę Haasa, no. Szyk zabronił tutaj, zablokował wewnętrzną, ale porobił go na wyjściu Nicer. Porobił go na wyjściu. Trzeciecki tam się broni. Trzeciecki nie zdoła się obronić. Niewiadomski już zyskał, ileż on pozycji zyskał, widzu. Zobacz. Siedem pozycji w górę, ależ tutaj atakuje po wewnętrznej jeszcze Nicer, bo Trzeciecki zjeżdża do alei serwisowej, prawdopodobnie uszkodzenia. Także siedem pozycji w górę, w górę Cezary Niewiadomski oraz Pokornicki.
A tutaj Nicer w walce z Pokornickim po zewnętrznej go objechał. Pół on. Ależ Nicer tutaj naciera, odrabia te stracone pozycje. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze sobie radzi. Sebastian Brzoskwinia, pół sekundy straty do Fijałkowskiego, a tam Lewandowicz bardzo blisko jest, wyprzedza Iczyńskiego. Wyprzedza Iczyńskiego, tam z tyłu też dochodzi do manewru wyprzedzania. Radek Wencel walczy z Kuczykiem, to Wencel wyprzedza Kuczyka, tak jest. Kuczyk z jakimiś problemami chyba. No i Radek Wencel, bo tutaj jest... O i to! <laughs> Jezus Maria, chłopa chyba zabiło! No nie przeżył tego, no przepraszam widzowie, aż... No bo przestraszyłem się, no... <laughs> Jezus Maria! No przecież tam było przeciążenie sto G, no w prawdziwym życiu byś czegoś takiego nie przeżył. No przecież chłopa wbiło wandę i potem odbiło z większą siłą. Mamy samochód bezpieczeństwa, no nie dziwię się. Zjeżdżają kierowcy do alei serwisowej. Pytanie, czy już po sliki? Tak jest, są sliki! Jezus Maria, co tam się wydarzyło? Mam nadzieję, że z kierowcą wszystko jest okej, no. Śmieję się. Oczywiście. Dobra, lecimy. Przemek tutaj już kontroluje. On się teraz zamienił w taki samochód bezpieczeństwa i teraz cała stawka jest ściśnięta i chyba już dał w palnik. Leci! Nauczył się ode mnie chyba tej taktyki. Tak z zaskoczenia, żeby wziąć rywala. No i teraz kierowcy rozpoczynają ściganie na nowo. Mamy piękne ujęcie. Pytanie, czy to jest z drona, czy z helikoptera? I już tutaj side by side, bok w bok, Pokornicki z Nicerem na dojeździe do pierwszego zakrętu, ależ tu opóźnił ładnie hamowanie, ależ tutaj ładne manewry wyprzedzania tutaj prezentuje Mateusz Nicer w tym wyścigu. Pięknie się przebija. Pięknie się przebija. A Piekarek zgubiony! Ponad sekunda straty do Hubacza. Ależ Hubacz świetnie to rozegrał. Tam patrzę, gdzie tam z tyłu są jakieś małe różnice między kierowcami. To jest Picz! Sebastian Brzoskwinia, Fijałkowski i z końcu Sebastian Brzoskwinia wyprzedził Fijałkowskiego. Skakuje na P trzy. Na najniższy stopień podium. My God. Oj, Kuczyk leci na bandę! Nie, na szczęście wyratował. Uważaj, Kuczyk, synku, dobrze, że się w ducha zamieniłeś. To przynajmniej nie przeszkodzisz nikomu. Jezus Maria, oj, przegrzane opony, to jest właśnie... I poleci na bandę. Dotknął, tapnął. Leciutko, ale na szczęście bez uszkodzeń. No i Szymon Kuczyk tak naprawdę już ma po wyścigu, raczej nie odrobi tego, no chyba że będzie kolejny wyjazd samochodu bezpieczeństwa.
Wencel tutaj już na dojeździe do D jeden? Nie, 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 odpuści, odpuści. A Fijałkowski specjalnie tak pojechał szeroko. Oj, tam z tyłu, tam słyszałem, że ktoś... No tłuczą się tutaj. Tłuczą, tłuczą się. <laughs> Odpychają się od siebie. No nie chcieli... Nie chcieli takiej... Oj, nie, Nicer lecą! O Jezus Maria, kolejnym safety car będzie. Ja pierdyka, co się dzieje w tym wyścigu. No dwóch chciało się zmieścić w Oróż na wjeździe pod tą górkę, no i zderzyli się i polecili synchronicznie na bandę. Tylko, no Nicer skończył tragicznie, bo już nie będzie jechał w tym wyścigu, odpadło mu koło, a Szyk jedzie bez przedniego skrzydła. I mamy samochód bezpieczeństwa. Znaczy to nie był Szyk, to był Pokornicki oczywiście. Mamy kolejny wyjazd samochodu bezpieczeństwa i pytanie teraz, co zrobią niektórzy kierowcy, bo zostało okrążeń jedenaście, po zjeździe z samochodu bezpieczeństwa zostanie tych okrążeń dziewięć, więc niektórzy założą softy. Ależ się dzieje w tym wyścigu. I do alei serwisowej nie zjechał Hubacz, nie zjechał e, Brzoskwinia. Wencel, Wencel, ryzyk fizyk, proszę państwa. Był już na takiej dobrej pozycji i chce dalej wrócić. Okej, ciekawie. No, przez tę decyzję powróci znowu gdzieś tam na koniec stawki. No ale będzie miał przynajmniej softy. No niewiele kierowców tak naprawdę zjechało, no bo ile? Sześciu? No dobra, no nie, no Wencel wróci na P dziesięć, więc w sumie... W sumie? Why not? Dobra, restart! Brzoskwinia! Rusza! A zaspał! Zaspał, Piekarek już go atakuje. Wszyscy bezpiecznie. Nie widzę, żeby ktoś tutaj jakiś manewr, no Wencel na pewno będzie się e, szykował, szykował, żeby jak najwięcej tych pozycji teraz zyskać po tym restarcie. Iżyński teraz atakuje Pokornickiego. No jest bardzo blisko, tutaj jest dyszka tylko straty, łapie się w cień aerodynamiczny. Pokornicki daleko za trzeciakiem, więc nie będzie miał cienia aerodynamicznego. Żółta flaga tam z tyłu, Jakub Makówka na Oróż, chyba tam doszło do incydentu. Po zewnętrznej Iżyński opóźnił hamowanie, zmieści się, zmieści się. Ładnie tutaj kierowcy sobie miejsce zostawili, bardzo ładny manewr w wykonaniu Iżyńskiego i Pokornickiego, też e, ładna obrona, taka bardzo fair. Wencel tutaj po wewnętrznej wciska się w Rivage. I teraz ten zakręt bez nazwy po zewnętrznej i wyjdzie przed kierowcę Red Bulla. On znikł! Jezus Maria! Co tu się wydarzyło?
Ja pierdyka! Przecież to już jest red flag! No ludzie! Przecież niczym Spa dziewięćdziesiąt osiem, no kurde. To był karambol, to już był karambol. <laughs> Kolejny wyjazd samochodu bezpieczeństwa. Panowie, tak się nie robi. Dobra, Hubert zostaje, Brzoskwinia zostaje. Piekarek teraz zjechał. Trzeciak zjechał. Iżyński został, Pokornicki zjechał. Szyk! Zamarkował! <laughs> Jakby chciał tutaj w błąd wprowadzić swoich rywali. Trzeciecki został. Dobra, jest ciekawie. Re- Wenzel tutaj jest w fantastycznej sytuacji, bo dużo kierowców zjechało teraz do alei serwisowej. Kierowcy, którzy nie zjechali za pierwszym razem. Także Wenzel ma giga szansę na zwycięstwo w tym wyścigu. Ma softy. Jest na piątej lokacie. Dobra, jak widzicie, tutaj jest cisza przed burzą. Tutaj kierowcy pięć na godzinę jadą. Przemek tak teraz kontroluje tempo. I zaraz będziemy mieć wznowienie. Przemek rusza, znowu tutaj zaskoczył rywali. Sebastian Brzoskwinia znowu zaspał. Iżyński blisko, ale patrzymy już tutaj na Wenzla, bo on jest tutaj pierwszy na tych softach. Co prawda one już mają przebieg dwóch okrążeń w porównaniu do kierowców na nowych softach, ale i tak to są świeże softy i już wykorzystuje przewagę przyczepności. Już będzie na P trzy, musi mocno zahamować do T jeden, opóźnić hamowanie, no ale nie opóźnił, zachowawczo bardzo, ale już na wyjściu lepsza trakcja, tutaj lagi. I jest Wenzel na P trzy, ależ on leci. On ma szansę na zwycięstwo w tym wyścigu. Teraz side by side Worusz, czy oni to wyrobią? My God, Mustazain. Wytrzymali razem, ale pytanie, co tam z tyłu? Bo tam są jeszcze większe fajty. Piekarek, Piekarek też zyskuje pozycję. Ależ tutaj jest ścisk na dojeździe do Les Combes. Kurde, zła kamera, panie operatorze. Aj, Trzeciecki został wypluty w tył stawki. Piekarek go wyprzedzi, tam z tyłu żółta flaga, kierowca McLarena, tam Cezary, ale już wraca. Eee, z przodu, no co jest z Wenzlem? Chyba stracił pozycję na dojeździe do Les Combes w takim razie. Bo mi się wydawało, że już miał to zrobione, no ale jednak Lewandowicz chyba gdzieś się tam odgryzł. Już dwie i pół sekundy przewagi. Brzoskwinia w D R S-ie za Hubaczem, więc e, Hubacz jednak nie odjechał Brzoskwini. Brzoskwinia walczy o zwycięstwo, a Wenzel traci cenny czas. Piekarek tutaj już jest na P pięć. No Wenzel, straciłeś szansę chyba na zwycięstwo w tym momencie.
Bo trzy sekundy straty. Ale Piekarek z karą. Piekarek z karą, więc tutaj jeszcze dużo się pozmienia. Pokornicki tam blisko. Blisko. I czy będzie atak do ostatniej szykany? Nie, odpuścił, odpuścił, ależ tu jest ścisk dalej. No, Wenzel musi jak najszybciej wyprzedzić z Piekarkiem Lewandowicza. Oni tracą już trzy sekundy do Brzoskwini. Oj, Piekarek wchodzi po wewnętrznej, bardzo ryzykowny manewr. Ale opłaciło się. Opłaciło się i już jest na P cztery, teraz jadą bok w bok. No i pytanie, czy się zmieszczą, bo chcą we trójkę wjechać. Jezus Maria, wytrzymają to? Jadą! Przeżyli! Nie przeżyli! Samochód bezpieczeństwa, ktoś nie żyje! No Jezus Maria, no gdzie to się tam stało? Gdzieś z tyłu stawki, nawet tego nie zauważyłem. No ludzie kochani. No ludzie kochani. Nie no, takie rzeczy. To, to już jest na pewno ostatni, sam, ostatni samochód bezpieczeństwa, bo jest limit samochodów bezpieczeństwa na wyścig. Cztery tylko mogą wyjechać. No nie, no ludzie. Większość dystansu pokonana za samochodem bezpieczeństwa. Dobra, lecimy. Po raz ostatni neutralizacja tutaj nam się kończy. Trzy okrążenia do końca. Czy Przemek Hubacz wytrwa? Czy wytrzyma presję? Czy Adrian Piekarek tutaj przebije się na pierwsze miejsce i ucieknie na trzy sekundy? Wątpię w to. Zobaczmy, zobaczmy. Przemek Hubacz, kiedy wyruszy? Kiedy da wpalnik? No. Pusz, ruszył. Leci, leci. Rozpoczynamy rywalizację. Trzy kółka do końca. Leci kabarecik Sebastian Brzoskwinia czy Przemek Hubacz, tam z tyłu Adrian Piekarek. Troszeczkę potracił tam, widzę jeszcze Fiałkowski z problemami. I lecimy już, żółta flaga. To Jakub Makówka. Ale wraca do ścigania. Hubacz, Brzoskwinia bardzo blisko. D R S, R S, nie ma D R S-u, ale jest R S. Ale chyba nie będzie go wyprzedzał. On będzie czekał na ostatnie okrążenie. Będzie czekał na ok- ostatnie okrążenie. Żeby tutaj mieć D R S i wyprzedzić bez problemu Hubacza. Z tyłu Piekarek naciera Lewandowicza. Czy tutaj wciśnie się? Wciska się, ale nie! Lewandowicz zamknął w ostatnim momencie drzwi. Za nim Iżyński na czternastookrążeniowych medach. Potem Pokornicki, Kuczyk, Radosław Wencel.
Jest ciasno, jest ciasno. Tam z tyłu Wenzel naciera. To jest, co się dzieje? Ktoś leci w dół, to Piekarnik! I Lewandowicz, oni się zderzyli! Oni się zderzyli jeszcze Skowroński! Nie, to Niewiadomski. Boże, co tu się dzieje? Niewiadomski tam też poleciał. Kolejny incydent, ale safety cara już nie będzie, widzowie. Już się wyczerpał limit. Także Piekarek odpada z rywalizacji o zwycięstwo, to na pewno. Duet z Ferrari na P jeden, e, przepraszam, na P dwa i P trzy. Czy oni to wytrwają? Pokornicki z szansą na podium, pierwsze podium w tym sezonie. Jest na softach. On może to zrobić. Jezus Maria, tutaj jeszcze się coś wydarzy. Z tyłu dymy i to potężne. Lewandowicz out. Rozwalony bolid. Rozwalony bolid. Ależ tutaj się zmienia jak w kalejdoskopie. Hubacz z najszybszym okrążeniem. Ma sześćdziesiąt procent E R S u. Tyle samo ma Brzoskwinia, więc Hubacz tutaj jednak troszeczkę lepsze tempo. siedemdziesiątych straty, osiemdziesiątych straty. To jest za daleko, panie Brzoskwinia. Nie damy rady, nie damy rady. sześćdziesiątych straty, siedemdziesiątych straty. No za daleko, jeszcze trochę więcej E R S u tego ma Hubacz. No ale zobaczymy, chociaż troszeczkę szybszy na prosty jest e, Sebastian e, Pitch. No ale za daleko. Już tutaj bez E R S u Hubacz e, wężykuje. Bezpiecznie, bezpiecznie tutaj. Co na to Pokornicki? Pokornicki nie zdoła wyprzedzić jednak Iżyńskiego. Także Ferrari chociaż na osłodę prawdopodobnie dwa miejsca na podium. Wenzel na P sześć. Jeszcze tutaj może coś podziałać z Fijałkowskim. Także Pokornicki, no, no jeszcze będzie miał jedną szansę na dohamowaniu do bus stop chicane. Oj, tutaj no jeszcze jest też szansa dla Sebastiana Brzoskwini, no ale no nie wiem, no więcej E R S u ma Przemek Hubacz, musiałby być naprawdę blisko Brzoskwinia. No zbliżył się mocno w tych zakrętach, no ale nie, no za daleko jednak jest. Za mało E R S u. Wątpię w to. Także Hubacz wygra ten wyścig. Przemek Hubacz, prawdopodobnie to jest chyba jego drugie zwycięstwo w tym sezonie. Tam z tyłu Radek Wenzel wyprzedził Fijałkowskiego, który kończy na bandzie. Przecież jechał na P pięć, no szkoda. Dzięki temu Kuczyk awansuje na szóstą lokatę. No i Przemek Hubacz wyjeżdża na prostą startową, wygrywa wyścig o Grand Prix Belgii tuż przed Sebastianem Brzoskwinią i awansuje na fotel lidera klasyfikacji generalnej. Michał Iżyński dopełnia podium, także duet z Ferrari, bardzo dobra Jazda, dużo punktów, więc oni tutaj wliczają się do tej walki o mistrzostwo. Pokornicki kończy na czwartej lokacie, Szymon Kuczyk w końcówce gdzieś wyprzedził Radka Węcla, nie wiem czy to przez karę. Janek Marciniak P siedem, Fijałkowski P osiem, mimo wszystko dojechał po tym spinie Jakub Skowroński P dziewięć i Wiktor Trzeciecki. Jakim cudem dojechał na P dziesięć? Nie wiem, ale dojechał. Także wow, to był ciekawy wyścig. Zostały chyba jeszcze tylko dwa wyścigi do końca sezonu i walka o mistrzostwo jest napięta. Przemek Kubacz, Kacper Zamagło, Sebastian Brzoskwinia już troszeczkę więcej tych punktów traci, ale no, robi się ciekawie.